Kupiłam maskarę z metalową szczoteczką, bo non-stop widziałam filmy, że dziewczyny są nią mega zaskoczone. Jestem ciekawa, czy to faktycznie działa, więc pomaluję jedno oko tą, a drugie zwykłą e, Maybelline i zobaczymy, czy efekt naprawdę jest tak spektakularny, bez filtrów, bez trików. Sprawdzamy. Moja mamusia już używa tej maskary i ponoć jest też bardzo e, zadowolona. Mamusia, pozwól tutaj. Rzeczywiście ta maskara taka rewelacyjna jest?
Tak.
Dobra, ja robię test. Dobra, sprawdzamy. Kupiłam ją na Temu. Ile ona kosztowała?
Nie wiem, groszowe, jak
Groszowe sprawy, no. Dobra, oj, dobra. Lecimy z tym tematem, moi drodzy. Dobra, lecimy prawe. Prawe, prawe. A, tu lusterko, <laughs> popatrzcie, mamusia lusterko tutaj mi podłożyła piękne. Dobra, lecim na Szczecin. Tak delikatnie, nie? Nie wiem, czy tutaj widać dobrze. Dobra. I teraz lecim Maybellinem, no co? Delikatnie tak, podoba mi się to. No i tą ładnie, i tą ładnie, no. Tak mi się wydaje. Proszę, zobaczmy to. To jest metalowa, a to jest Maybelline. No więc ocencie sami, która jest ładniejsza, która wyciąga lepiej. Siemkiewicz, proszę tutaj. Ocena mężczyzny, która szczoteczka jest ładniejsza. Prawe oko metalowa, lewa Maybelline.
Szczerze mówiąc, obydwie są dobre moim zdaniem.
Nie, też mi się tak wydaje, że obydwie są dobre. No więc dobra, wy ocencie.
Lepsza ta, co tańsza, nie?
Lepsza na co tańsza. No w sumie racja, no co, po co przepłacać, nie? No, więc dobra, test się udał.